Z tobą być, byś tulił mnie w ramionach, bym była tylko twoja, pragnieniem mym na zawsze jesteś ty. Zasypiać chcę przy tobie, w mym sercu poczuć ogień, co zrobić mam, by zawsze z tobą być.
I tak oto zapowiadana długo trasa imprez Zbyszko i NapropsieTV. Dojechaliśmy do Zambrowa z naszym, no jak widać, płonącym autobusem. Jest naprawdę wspaniała atmosfera. Przywitali nas pierwsi, można powiedzieć, klubowicze, a dokładnie nas i zespół Piękni i Młodzi oraz Kubę z formacji Playboys. Dzisiaj będzie się bardzo dużo działo, odwiedzimy po kolei kolejne miasta. Tutaj za moment zaprosimy naszych gości do wspólnych zdjęć, ale przede wszystkim robimy jedną bardzo fajną, grubą imprezę, która promuje to, co będzie działo się na początek wakacji, na otwarcie sezonu w Nowogrodzie już dwudziestego ósmego czerwca. Zresztą zobaczcie sami, co się będzie działo. Jak sami widzicie, ja muszę sobie radzić z takim urządzeniem, a teraz uwaga, gdzie są najlepsze imprezy?
Imprezy Zbyszko!
Macie jeszcze jakiekolwiek wątpliwości?
Tobie to spodoba się! Ciebie wyśmienicie! Chcę z tobą bawić się, do rana tańczyć chcę i tak przez całe życie. Dobrze wiem, że tobie to spodoba się. Będzie wyśmienicie, wyśmienicie. Chcę z tobą bawić się, do rana tańczyć chcę i tak przez całe życie. Dobrze wiem, że tobie to spodoba się. Będzie wyśmienicie.
Mamy dla Was, jak to zwykle bywa, bardzo fajne wejściówki na imprezę, ale i zestawy wlep. Jesteśmy wszyscy wyśmienici, a ja przypominam cały czas, że już dwudziestego ósmego czerwca otwarcie wakacji. To właśnie dlatego jeździmy tym autobusem z formacją Piękni i Młodzi i Kubą z zespołu Playboys.
Kuba, jakie ty masz z reguły plany na wakacje?
Jakie ja mam z reguły plany na wakacje? Takie, żeby bawić się najlepiej, jak tylko potrafię. A więc chciałbym, żeby w mojej okolicy były takie imprezy, jak u was, właśnie w Nowogrodzie, bo naprawdę u nas takich imprez brakuje i kochani, korzystajcie, bo to są najlepsze wakacje w waszym życiu. Odwiedzajcie Nowogród, bo na pewno te wspomnienia, te historie i te zabawy i hulanki zostaną w waszym życiu do końca świata i o jeden dzień dłużej.
A ty jesteś moją lady, pragnę ciebie, baby. Prowokujesz, wiem co czujesz. Jesteś mą miłością, serca namiętnością, mym dotykiem, narkotykiem. Ty jesteś moją lady, pragnę ciebie, baby. Prowokujesz, wiem co czujesz. Jesteś mą miłością, serca namiętnością, mym dotykiem, narkotykiem. Ona jest taka cudowna, niewinna i słodka. Gdy ciebie też spotka, to wtedy już wiesz. Ona jest taka cudowna, rozpala i wciąga, jak wiara niezłomna. To piękna jest rzecz.
Dzień dobry! Wie pani, gdzie są najlepsze imprezy w, w regionie?
W hotelu Zbyszko w Nowogrodzie.
O, bardzo dobrze, od nas wejściówki, proszę bardzo, i od Dawida, i girlandy, proszę bardzo. Życzymy mi udanego weekendu.
Jak wiara niezłomna, to piękna jest rzecz. Ona jest taka cudowna.
Jak widzicie, cały wesoły imprezowy autobus cały czas e, bardzo mocno imprezuje, a wy, jak już mogliście zauważyć, mamy dla was drobną niespodziankę. Mianowicie dzisiaj ruszamy z nowym projektem z portalem w w w kropka disco myślnik polo info z projektem Disco na propsie. Oj, będzie się działo. Pani Madzia, jak ty spędzałaś e, wakacje w dzieciństwie?
E, No kochany, ja mam tylko i przede wszystkim miłe e, wspomnienia. Były zabawy wchowanego, e, berka i tak dalej. My zupełnie inaczej się bawiliśmy. Przede wszystkim e, spędzaliśmy czas na dworzu, spotykaliśmy się ze swoimi znajomymi i kochani, róbcie to, co my kiedyś robiliśmy, bo naprawdę wtedy było wyśmienicie, cudownie.
No ale teraz też spędzacie dużo czasu w plenerze.
No właśnie, dlatego e, my jeszcze tu utrzymujemy i dlatego się spotykamy, staramy się jak najwięcej czasu spędzać ze swoimi znajomymi i dlatego jest taka super atmosfera.
Paweł, a ty co robiłeś?
A ja byłem ginekologiem, czyli bawiłem się z sąsiadkami w doktora.
Raz, dwa, trzy
Chcę z tobą
Bawić się do rana, tańczyć chcę i tak przez całe życie.
Przyjechaliśmy właśnie w tym momencie do Kolna, gdzie po raz kolejny czeka na nas tłum tych, którzy chcą odwiedzić specjalne disco na propsie, czyli otwarcie wakacji dwudziestego ósmego czerwca w Nowogrodzie. Zresztą sami zobaczcie, co tutaj się będzie działo. Ha!
Chcę z tobą bawić się, do rana tańczyć chcę i tak przez całe życie. Dobrze wiem, że tobie to spodoba się. Będzie wyśmienicie.
A my jedziemy dalej.
Imprezy.
Od małego.
Dokładnie.
I tak ci zostało?
Teraz nie, już wyrosłem z tego trochę.
Ale na otwarciu wakacji będziesz?
Będę.
W Nowogrodzie oczywiście.
Zawsze jestem.
A bywałeś już na imprezach Zbyszko?
Oczywiście, służbowo nawet w piątek.
I jak jest?
Bardzo do, bardzo fajnie.
Przez całe życie dobrze wiem, że tobie to spodoba się. Będzie wyśmienicie. Chcę z tobą bawić się, do rana tańczyć chcę i tak przez całe życie. Dobrze wiem, że tobie to spodoba się. Będzie wyśmienicie. Chcę z tobą bawić się, do rana tańczyć chcę i tak przez całe życie. Dobrze wiem, że tobie to spodoba się. Będzie wyśmienicie.
E, Halo, halo, dzień dobry. E, Z tej strony najlepsza ekipa na propsie. E, Witam bardzo serdecznie. My jesteśmy tutaj w e, Piszu i jemy najlepsze truskawki na świecie. I proszę panią, gdzie się znajduje ta plantacja? Oczywiście, no nie no, oczywiście rozumiem, że okolice Piszu, nie no. Kochana pani moja najpiękniejsza, te truskawki są najlepsze. Pozwolę sobie wziąć jedną i po prostu ją zjeść, bo są cudowne.
A ślinka cięknie.
Jak one smakują.
I takim oto sposobem dotarliśmy do Pisza, gdzie naprawdę robimy wielkie zamieszanie. Oj, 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 co tu się dzieje? Pozdrawiamy!
Chcę z tobą bawić się, do rana tańczyć chcę i tak Przez całe życie dobrze wiem, że tobie to spodoba się. Będzie wyśmienicie, wyśmienicie.
Jak, jak za młodu spędzałaś wakacje?
O Boże, nie pamiętam już, to było dawno.
O, to było tak dawno.
Ja już nie jestem taka młoda.
Imprezowałam. W Nowogrodzie również.
No i przy... Naprawdę? Z Pisza dojeżdżałaś?
Raz tylko byłam.
I jak się podobało?
Podobało.
I tak przez całe życie dobrze wiem, że tobie to spodoba się. Będzie wyśmienicie.
Impreza przede wszystkim.
A jak imprezujesz, to gdzie? Zastanów się dobrze.
Oczywiście w Nowogrodzie.
Prowokujesz, wiem co czujesz, jesteś mą miłością, serca namiętnością, mym dotykiem, narkotykiem. Ty jesteś moją lejde, pragnę ciebie, baby. Prowokujesz, wiem co czujesz, jesteś mą miłością, serca namiętnością, mym dotykiem, narkotykiem, narkotykiem.
Dojechaliśmy w końcu do Ostrołęki po długich bojach. Były korki, było wszystko. No ale przede wszystkim była bardzo dobra impreza, a taka impreza również będzie już dwudziestego ósmego w Nowogrodzie. Disco na propsie też tam będzie, specjalnie dla was zrobimy całą relację. A dzisiaj uwaga, teraz uwaga, stery przejął Dawid.
Gdzie strumyk płynie zwolna, rozsiewa zioła maj, stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj. Stokrotka
Rosła polna, a nad nią szumiał gaj, zielony gaj. E, jakbyście nie wiedzieli, gdzie dojechać, to my jedziemy razem z wami. Uwaga, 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 jesteśmy w Ostrołęce przy Galerii Bursztynowej.
A gdzie zapraszam w najbliższą niedzielę?
No jak to gdzie?
Do Nowogrodu!
Jak spędzałeś wakacje za mało lata?
No tak, gdzieś na, na jakieś Mazury nad morzem, coś, coś w tym stylu. I w Nowogrodzie też bywałem.
Za mało lata już w Nowogrodzie? Mieliście już okazję być z córą na imprezach w Nowogrodzie, czy jeszcze nie?
Nie, jeszcze nie. Nawet nie wiedziałem, że taka impreza jest, także zaciekawiło mnie to.
Macie e, wejściówki, to co? Zapraszamy na otwarcie wakacji.
Oczywiście, super. Cieszę się, że coś takiego pewnie skorzystamy.
To zapraszamy.
Jak najbardziej. Dzięki.
Jak się bawi, jak się bawi?
Ostrołęka!
Ja wiem, że może do końca pogoda nam nie dopisuje, ale... Mm, mamy tu pogodę praktycznie tak jak w Arizonie, a smakuje to jak? Madzia, jak to smakuje?
Ojej, wyśmienicie, chcę jeszcze.
I w takim oto klimacie, takie oto napoje, między innymi na imprezach Zbyszko w Nowogrodzie, a gdzie jeszcze? Szukajcie w całej Polsce.
Chcę z tobą bawić się, do rana tańczyć chcę i tak przez całe życie. Dobrze wiem, że tobie to spodoba się. Będzie wyśmienicie, wyśmienicie.
Ostrołęka jak zwykle przywitała nas na mega wielkim propsie. Bawimy się bardzo mocno w wesołym czerwonym autobusie imprez Zbyszko w Nowogrodzie i disco na propsie. Specjalnie dla Was odwiedziliśmy wybrane miasta i tam impreza była na pewno na wielkim propsie. Razem z nami piękni i młodzi Marcos Lewy i oczywiście Kuba z formacji Playboys. To tylko początek tego, co z pewnością będzie trwało przez całe wakacje. Już dwudziestego ósmego czerwca wielkie otwarcie wakacji, na które zapraszamy Was bardzo gorąco. Będzie na pewno disco na propsie.